Cześć, siemanko drodzy widzowie, dzisiaj zrobimy z siedemdziesięciu złotych kosę. Pamiętajcie, żeby doładowywać z kodem P E S K siedem, subskrybować, lajkować, komentować nasze filmy, wbijać na Discorda, który jest e, w opisie naszego kanału i przechodzimy do bitew. Skrzynkę myślę, że Classified. Raz, Lynxa i oczywiście na koniec Once Upon a Time. Przywołujemy bota. Dołączył Pago. trzydzieści złotych, okej. No niestety. No, niestety pierwsza bitwa przegrana. Michał, zamknij pizdę. Dobra, zrobimy sobie teraz następną bitwę. Dobra, zróbmy sobie Estebana. Eee, no i Once Upon a Time na czterech graczy i terminala. Okej. Jest gwiazdeczka. Uwaga. Okej, trzydzieści sześć złotych. Znowu trzydzieści sześć złotych, sześćdziesiąt złotych. Teraz tylko, żebyśmy to my coś trafili. Jest! Wygraliśmy. Super. Ale aura, okej. Mamy stówkę. Mamy stówkę. Więc mam nadzieję, że tak będziemy dalej wygrywać. Więc teraz zróbmy sobie skrzynkę. Na początku zróbmy tego coverta, co wcześniej chciałem zrobić. Dobra, wezmę sobie skrzyneczkę jeszcze New Era. Zrobimy sobie taką bitewkę. A, no i zapomnia-, zapomniałbym. To na trzech zróbmy sobie taką bitewkę. Dobra, robimy. Przywołujemy bociszę. Oby była taka gwiazdeczka, jak tam po prawej stronie. Okej, dostaliśmy niestety najdroższego skina. Znowu dostaliśmy najdroższego skina.
No i niestety przegraliśmy. dwieście złotych. Dobra, spodobała mi się taka bitewka. Zróbmy sobie to jeszcze raz. Dodajmy sobie jeszcze może Estebana do tego, żeby podkręcić trochę szanse. Przesuńmy sobie to. To będzie lekki all-in, więc trochę ryzykownie. Może odcinek trwać krócej niż, niż się spodziewałem. E, zróbmy sobie e, tryb normalny. Trzymam kciuki. Okej. Niestety Shelly ma lepsze. Okej, Bandura ma lepsze. Teraz coś dla mnie, tak? Okej. siedem złotych. Chyba jestem na prowadzeniu. Chociaż nie. Bandura ma lepsze. A nie, wygraliśmy. sto czterdzieści trzy złote. Okej. Znowu tą bitewkę z New Erą, bo to jest fajna skrzyneczka. Weźmy sobie dwie takie. Dobra, więc zróbmy sobie teraz e, skrzyneczkę Populara. Może dwa razy. Żebyśmy stówkę mieli równą. E, zróbmy sobie na czterech graczy. No i w underdogu. Jak wyjdzie. Jakiś gracz dołączył. Mam nadzieję, że nie my trafimy jakąś gwiazdeczkę. Okej. Okej, tylko żeby mnie teraz tych butem coś trafiło. Niestety, ale całkiem dobra skrzynka. Nawet bardzo dobra skrzynka, bo to dwieście dziesięć złotych. Jak za skrzynki za dwadzieścia to całkiem nieźle. Dobra, więc myślę, że skorzystamy sobie jeszcze z tej skrzyneczki, bo całkiem, całkiem dobrze z niej leci. Ale tak wygramy troszeczkę więcej. Będzie można dodać em, większą, większą ilość tych skrzynek. Em, zróbmy sobie znowu tego coverta. Idę na A W P. No i Once Upon a Time, tak jak zwykle. Myślę, że weźmiemy sobie na cztery, na trzech. No i może, może terminal. Przywołujmy sobie boty. Miejmy nadzieję, że dobrze da ten covert i A W P.
Okej. Jest zajebista pula. Okej. Teraz tylko dla kodełka. Jest. Jak widzicie, wygraliśmy trzysta złotych. Dobra, mamy więcej pieniędzy, więc tak jak mówiłem, weźmiemy sobie skrzyneczkę Populary. Dwa razy znowu. Eee, weźmy sobie może coś jeszcze takiego, wiecie, decydującego, żeby... Yy, bo to jest tak zwana procentówa, tak, że jest większa szansa na jakiegoś słabszego skinka. Więc zrób, zróbmy sobie na, yy, na trzech graczy w underdogu. No i mam nadzieję, że wyjdzie nam taka bitewka. Dobra, jest super, tylko żeby teraz popular nam nic nie dał. Jest super. Chyba będzie koska, mam taką nadzieję. Proszę. Jest. Co? Co się stało? No dobra, ale... Aha. O Boże. Myślałem, że już będziemy mieli kosę, niestety. Się trochę pomyliłem. Dobra, więc teraz zrobimy sobie y, skrzyneczkę New Era. Dwa razy. Weźmiemy sobie y, bitewkę z... Boże. Weźmiemy sobie jeszcze skrzyneczkę no znowu tego coverta. I może jednego uspa. Weźmiemy sobie na normalny i na trzech graczy. Więc zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że uda nam się w końcu zrobić tą y, wymarzoną kosę. Mimo że wygląda jak obieraczka do ziemniaków. Ok, dwanaście złotych. dwadzieścia osiem. Mam nadzieję, że tylko nam coś teraz da, bo to jest normalny. Niestety. A, gdybyśmy tylko wzięli underdoga.
Wild and free,
Dobra, więc weźmy sobie teraz znowu skrzyneczki Popular.
dance the night away, hang out the whole next day.
Może trzy razy tym razem. Mm. Weźmy sobie może jeszcze Skrzyneczkę Night Ali. Brzmi ciekawie. Równe siedemdziesiąt złotych, bitewka. Eee, wierzę w to, że to będzie teraz terminal, że to nam da w ostatniej skrzyneczce. Weźmy sobie może na dwóch graczy tym razem, trochę bezpieczniej. No i co? Tworzymy bitewkę, przywołujemy boty, tak jak zawsze.
You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love,
Okej, dla nas trzydzieści pięć złotych.
Summer love, didn't care that
Znowu dla nas.
You were mine, I was yours.
Dla niego. I teraz dla nas. Proszę.
Sweet joy, where did you go?
Jest. Dobra, mamy sto dwadzieścia sześć złotych. Wracamy do dwóch stówek. Fajna bitwa, ale myślę, że zróbmy sobie teraz po raz kolejny te populary. Zróbmy sobie ich yy, cztery. Weźmy sobie na czterech w underdogu.
We were young,
osiemdziesiąt złotych, bitewka.
basic
Stwórzmy sobie. Miejmy nadzieję, że poleci nam coś dobrego. Złączę znowu ten anorek.
laughing,
Mam nadzieję, że trafi nam coś dobrego. Albo jakieś gwiazdeczki. Ok, mamy skina Nightwish za osiemdziesiąt złotych. Niestety to jest underdog. Więc miejmy nadzieję, że z tych... No, aha, trafiliśmy jakąś gwiazdeczkę. Skina za stówę trafiliśmy. Fajna bitwa, ale niestety to jest underdog, więc no nie wygramy tego. A mielibyśmy już kosę po, tej, po takiej bitewce. Naprawdę bardzo duża wygrana. Myślę, że czy by nie spróbować jeszcze raz. Eee, może tym razem na przykład w terminalu. Mm. No i co? Próbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem yy, szczęście nam dopisze. No, czy jakiś E B E B. No niestety nie dało w pierwszej skrzynce tak jak wtedy. Aha, okej. No słabo to wygląda. Okej. Nieźle. Okej. Teraz tylko dla mnie. A to, to była ostatnia skrzynka?
Aha. O Boże. Chyba się te, tym razem się chyba nie uda. Więc zróbmy sobie może mm, skrzyneczkę Covert Estebana. Czyli wrócimy w sumie do początkowych skrzyneczek. Weźmy sobie może jeszcze tą e, skrzyneczkę New Era. Zostaje nam trzy dyszki. Chociaż zastanawiam się, czy by nie zrobić all-ina, bo mamy prawie stówę. Za stówę można zrobić fajną bitewkę. Weźmy sobie jednego populara. Eee, weźmy sobie może... Weźmy sobie Charma. No i dwa Once Upon a Time. A nie, jednego. Tylko na jednego nam starczy. Weźmy sobie taką bitewkę na dwóch w terminalu. No i co? Tak wygląda nasz all-in. Mam nadzieję, że uda nam się to wygrać. Byłoby bardzo fajnie. Jeszcze zobaczymy, co tam poleci. Okej, jakiś... Okej, bardzo dobre skinki. Mecha Industries. Bota Pewora. Okej. Już mamy równowartość bitwy chyba. Niestety Popular nie dał. Charm. Okej, mamy droższe. I teraz tylko żeby to do nas poszło. Będzie losowanie. sto czterdzieści złotych pula. Jest. Wygraliśmy sto czterdzieści jeden <laughs> złotych. Znowu wracamy. Znowu wracamy. Trafił jakąś gwiazdeczkę. Zobaczmy, co tam trafił. Okej, to chyba kosztuje tam z pięć złotych ten skinek. Dobra. Nie chcemy, chyba strona nie chce, żebyśmy przegrali. Chce, żebyśmy grali dalej. Więc może poszukajmy sobie jakiejś fajnej skrzyneczki. Eee, w jednym z odcinków robiliśmy tego kosiora. Weźmy sobie po jednej skrzyneczce, żeby było trochę pomieszane to wszystko. Weźmy sobie Classified, weźmy sobie może tego Ginolda, eee, weźmy sobie New Era, weźmy sobie A W P.
Yy, no i może coś na koniec. Stickery. Zostaje nam równo sześć dyszek. Weźmy sobie na dwóch. Mm, w terminalu. Tak jak zwykle. Robimy sobie taką bitewkę. Mam nadzieję, że kosior coś da na początku, żeby było o co grać. Okej, nie wiem dlaczego z drugiej strony yy, nie pokazuje mi, co leci temu koledze. Trochę to dziwnie wygląda. Na szczęście na dole coś się pokazuje. Okej, z Ginolda poleciało dwadzieścia złotych. Okej, trzydzieści cztery złote, ale chciałbym, żeby coś dla niego jeszcze poleciało, bo... Okej. Okej. Teraz tylko, żeby do nas. Jest! Okej, mamy to, mamy to, wygraliśmy tą bitwę. A nie, to jest terminal, dobra. Dobra, i tak wygraliśmy. Nie wiem, co się stało ze stroną. Dlaczego nie przewijało się z drugiej strony. Ale na szczęście wygraliśmy. dziesięć złotych do przodu. Kliknę sobie F pięć, żeby yy, się poprawiło z tą stronką. Dobra, podobały mi się te skrzynki Classified i A W P w tej bitewce. Weźmy sobie znowu tego Populara. Ehm, weźmy sobie jakąś skrzyneczkę za pięć złotych. Może... Yy... Dobra, weźmy sobie tego Bass Booster za cztery. Niech będzie. Mm, weźmy to sobie może teraz na normalnym. No i może na trzech graczy. Chociaż jak to będzie na trzech, to chyba lepiej będzie zrobić... Lepiej będzie zrobić chyba underdoga. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Tak jakbyśmy chcieli. Czyli bitewka za sześć dyszek. Znaczy Bandura, Pewor. Zobaczmy. Jakaś gwiazdeczka u kogoś. Skiny po osiem złotych. Okej. dwadzieścia pięć złotych niestety u mnie, bo to jest underdog, więc proszę teraz w popularze. No i chyba przegramy. No, niestety. Niestety przegraliśmy. dziewięćdziesiąt złotych pula. Niestety. Dobra. Zróbmy sobie Cztery populary. Zróbmy sobie all-ina. Eee, jakąś skrzyneczkę za jedenaście złotych, jeżeli jest taka. Jest niby ten kosior. Może dziesięć procent Dragonfire. Jesteśmy? Nie jesteśmy, okej. <laughs> Okay. Dobra. E, może taką skrzyneczkę kilowata. Niech se będzie. E, weźmy może... A, dobra, w Underdogu na cztery. Nie, na cztery graczy. Cztery populary, jeden kilowat. Dużo wygrana. Dużo też przegrana. E, więc mam nadzieję, że wyjdzie na to na dobre. <clears throat> Oby taka gwiazdeczka nie pojawiła się u nas. O to się tylko modlę. Okej. Super pula, już na pewno mamy powyżej wartości bitwy. Wszystko. Niestety bot Pago chyba będzie miał najmniej. Jednak nie. Okej, jest dobrze. Teraz populara coś dla nich. Dobra. Okej, gwiazdeczka jest. Na razie chyba, chyba wygrywamy. Patrząc, okej. Patrząc na to, yy, co poleciało innym tutaj uczestnikom w skrzyneczkach. I wygraliśmy. czterysta trzydzieści pięć złotych. Czyli mamy kosę. Mamy kosę. Tylko nie cieszę się jeszcze, bo nie wiadomo, ile ona kosztuje. To naprawdę. Eee, knife. Od najtańszych. Brakuje nam dwanaście złotych nam brakuje do kosy. Zróbmy sobie teraz bitewkę, która mam nadzieję, że poprowadzi nas do zwycięstwa, czyli Estebana dwa razy. Weźmy sobie Once Upon a Time na dwóch graczy, normalny, i róbmy takie bitewki cały czas, aż po prostu nie nazbierano się ta kwota. Mam nadzieję, że teraz to wygramy, bo naprawdę będę bardzo zadowolony. Uwaga. Ok, dziewięć złotych dla nas. Dobrze. Niestety. siedemdziesiąt dwa grosze. Bitwa niestety na minus. Mimo że wygrano, to na minus. Niestety. Chociaż nie, na zero. Na zero wyszliśmy. Jest dobrze. Chociaż zauważcie, że mamy tutaj E, mamy tutaj, jak widzicie, skarbonkę. Więc można powiedzieć, udało nam się zrobić kosę, ponieważ czternaście złotych i czterysta trzydzieści cztery wystarczy nam, żeby kupić kosę, więc widzowie, w końcu po chyba czternastu odcinkach udało nam się zrobić kosę z ile tam mieliśmy? siedemdziesięciu złotych. Więc jak widzicie, da się wszystko. Ja zapraszam was do kolejnych odcinków, bo jeszcze się nie zatrzymujemy. Będziemy robić kolejne takie, e, odcineczki. E, przypominam o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. No i co? Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!